Karramba. Jeśli to słowo coś ci mówi, to znaczy, że wychowałeś się na jednej z najbardziej kultowych bajek PRL-u. Porwanie Baltazara Gąbki, polski serial animowany, który do dziś wywołuje uśmiech, gdy tylko zabrzmi znajoma melodia z czołówki. Historia zaczyna się w Krakowie. Zaniepokojony książę Krak zauważa, że zaginął słynny biolog profesor Baltazar Gąbka. Uczony wyruszył do krainy deszczowców, by badać latające żaby. I słuch o nim zaginął. Na pomoc wyrusza ekspedycja ratunkowa w składzie Smok Wawelski, o gołębim sercu, odważny, choć nieco niezdarny, i Bartolini Bartłomiej, herbu Zielona Pietruszka, królewski kuchmistrz, który zamiast walczyć z potworami wolał gotować makaron i lamentować Mamma mia. Ich środkiem transportu jest samochód amfibia o numerze rejestracyjnym 24564, a ich tropem podąża tajemniczy szpieg z krainy deszczowców, Don Pedro de Pommidore, kryptonim X54. Charakterystyczny głos, to spojrzenie i kultowe karramba sprawiły, że Don Pedro stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych czarnych charakterów w historii polskiej animacji. Choć w głębi duszy był chyba bardziej gamoniowaty niż groźny. Każdy z 13 odcinków to osobna przygoda. Nasi bohaterowie odwiedzają krainę Króla Słoneczko, spotykają zbójników o dobrych sercach i walczą z dziwnymi potworami, aż w końcu natrafiają do krainy deszczowców, by uwolnić profesora Gąbkę. Całość powstała w studiu filmów rysunkowych w Bielsku Białej, a scenariusz bazował na powieści Stanisława Pagaczewskiego, który w genialny sposób połączył czasy Króla Kraka z technologią XX wieku. Bo choć akcja dzieje się za panowania Króla Kraka, średniowieczne zamki mają zamki szyfrowe, rycerze słuchają radia, a smok jeździ samochodem amfibią. To połączenie fantazji, humoru i genialnej prostoty, znak rozpoznawczy animacji z PRL-u. To właśnie ta absurdalna, ponadczasowa mieszanka sprawiła, że serial był tak wyjątkowy. Dzieci śmiały się z Bartoliniego, dorośli doceniali błyskotliwy humor i aluzje polityczne, a cała Polska znała na pamięć teksty do 100 000 dziurawych łyżeczek albo Mamma Mia. Choć serial ma już ponad pół wieku, nadal potrafi bawić i wzruszać. Dla nas, dzieci PRL-u, był oknem na świat fantazji, w którym zamiast efektów komputerowych była wyobraźnia. I choć współczesne dzieci pewnie wzruszą ramionami, my dorośli nadal czujemy ten dreszcz, gdy słyszymy w głowie głos Don Pedra. Karramba, jeśli pamiętasz te słowa, to znaczy, że w twoim sercu wciąż mieszka Smok Wawelski i jego kucharz Bartolini Bartłomiej herbu Zielona Pietruszka.